100 lat, 100 lat, Mira.
Och, blada to dla mnie.
Wprawdzie nie wypada pytać o wiek, ale...
78 wiosen.
Cała Mira szczera do bólu.
Dlatego podoba mi się Włąga.com. Tu nikt nie owija w bawełnę.
Jubilatka ma rację. Włąga.com wszystko zawsze jasno, szczerze i po prostu. Szybkie pożyczki bez niespodzianek.
No właśnie. A tort sama pieklaś? O.
Tak, ale wyszedł mi z zakalcem.
Znasz to uczucie, gdy wzdęcia wpędzają cię w zakłopotanie? Nie możesz się na niczym skupić i nie czujesz się sobą? Próbujesz ukryć swój brzuch przed wzrokiem innych? Espumisan szybko i skutecznie rozbija pęcherzyki i w całości usuwa się z organizmu. A ty możesz nareszcie odzyskać pewność siebie i poczuć się swobodnie. Espumisan do wzięcia na wzdęcia. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Teraz w Castoramie urodzinowe okazje cenowe. Mrozoodporny gres Madera Almond za jedyne 34,92 za metr kwadratowy. A w loterii do wygrania tysiące nagród i Volkswagen Golf Variant. Castorama. Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
Holidays?
No.
Business?
No.
Friends?
No.
What are you doing here in Dębki?
I have no idea.
1500 km na jednym baku. Renault Megane. Niekończąca się przyjemność jazdy. Renault Megane w limitowanej serii Style Edition z bogatym wyposażeniem już od 54 500 zł.
Jak to dobrze, że w tym roku też kupiłeś nawóz Substral.
Raz zastosowany działa przez cały sezon. Sąsiedzie, zapraszamy do nas.
Nie możemy. Znów musimy nawozić.
Lepiej zastosować długo działający nawóz Substral.
Substral raz zastosowany uwalnia się stopniowo przez cały sezon. Można go stosować w domu, na balkonie i w ogrodzie. Substral raz na cały sezon.
Dla serca, które bije dla ciebie. Dla serca, które przeżywa razem z tobą. Dla serca, które czasem można złamać. Dla serca, którym się dzielisz. Dla serca, z którym chcesz być jak najdłużej. Dla serca, z którym chcesz spędzić całe życie jest Flora, która zawiera kwasy omega-3 i 6, dzięki czemu wspiera zdrowie twojego serca. Flora. Dla serca, które kochasz.
Inspirację do nowych fiksów Knorr zaczerpnąłem od moich polskich przyjaciół. Kiełbasa. Dla niej stworzyłem fiks świderki z sosem grzybowym. Świetnie smakuje ze świderkami i sosem z grzybów leśnych.
Palce lizać. A do kurczaka wymyśliłem fiks rurki z sosem pieczarkowym. Idealnie łączy się z rurkami al dente oraz kremowym sosem. Pycha. Fix świderki w sosie grzybowym oraz fix rurki w sosie pieczarkowym. Znajdź codzienne inspiracje w swoim sklepie.
Jak wygram w lotto, zrobię licencję i będę organizował podniebne śluby.
Warto wiedzieć, na co wydać pieniądze, gdy średnio raz na tydzień ktoś wygrywa miliony. Lotto.
A sobie sprawię nową pilotkę?
Ej!
Czasem więcej.